Rekolekcje Adoracja 9. Dwie kolumny. Dzień czwarty. Okaż mi Twoją miłość przez ofiarowanie mi daru Twojego czasu. Słowo Boże z Ewangelii Świętego Jana. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Modlitwa do Ducha Świętego Świętej Mariam Arabki. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Wprowadzenie. Zastanów się dzisiaj nad tym, na co poświęcasz swój czas i jak wiele z niego ofiarujesz Bogu. Czy dziwisz się, że Jezus prosi o więcej twojego czasu? Czy to dziwne, że ktoś, kto cię stworzył, ukochał do końca, oddał za ciebie życie, a teraz pragnie cię obdarowywać owocami swojej ofiary? Że ten ktoś pragnie więcej czasu spędzonego z tobą razem, sam na sam podczas adoracji? Czy nie jest dziwne raczej to, jak mało czasu oddajemy Jezusowi? Jak łatwo dajemy się zaślepić duchowi tego świata, ulegając pokusie życia w ciągłym biegu? Jak wiele czasu marnujemy, a często nawet zabijamy. Jakże bardzo potrzebujemy dziś nawrócenia w tym, co robimy z czasem naszego życia. Czas to miłość. Ten, kto kocha, zawsze znajdzie czas dla ukochanej osoby. Pytanie o to, czy masz czas dla Jezusa, staje się więc pytaniem o to, czy Go kochasz. Może dziś Jezus chciałby zadać ci to najważniejsze pytanie. Czy mnie kochasz? To pytanie Jezusa jest pytaniem o twój czas. Czy zechcesz oddać mi choć odrobinę twojego czasu?
Żeby żyć pięknie i osiągnąć spełnienie, nie trzeba robić wiele. Trzeba jedynie wiele kochać. Dlatego każda godzina ofiarowana Jezusowi jest owocem nawróconego serca. Każda godzina spędzona w obecności Jezusa wyda obfity owoc. Zapamiętaj dzisiaj, że czas spędzony na Eucharystii oraz podczas adoracji Najświętszego Sakramentu to najowocniejszy czas Twojego życia. To czas, z którego kiedyś będziesz dumny, będziesz dumna. A jedyne, czego będziesz żałować, to to, że nie było tego czasu więcej. Jednak teraz możesz to jeszcze zmienić. Twój czas jest w Twoich rękach i tylko od Ciebie zależy, komu i czemu zechcesz go ofiarować. Lektura duchowa z dzienników In Sinu Jesu. Poniżej znajdziesz trzy krótkie fragmenty lektury duchowej. Czytając, zatrzymaj się na tym fragmencie, który cię poruszy. Nie chodzi o to, aby przeczytać wszystko, lecz o to, aby dać się prowadzić Duchowi Świętemu i zatrzymać się na tym, co dotknie twojego serca. Kiedy znajdziesz to słowo, smakuj je, rozważaj i zachowaj w sercu, aby mogło wydawać owoc w twoim życiu. Fragment pierwszy. Mówi Pan Jezus. Tęsknię za Twoją miłością w odpowiedzi na moją miłość i za Twoją obecnością w odpowiedzi na moją sakramentalną obecność. Jak długo muszę żebrać o Twój czas, Twoją miłość i Twoje towarzystwo. Jestem tutaj dla Ciebie. Ty bądź tutaj dla mnie. Pozwalasz mi Cię napełniać, na ile czynisz w sobie dla mnie miejsce. Jestem cały Twój, Ty bądź cały mój. Nie przedkładaj niczego ponad moją eucharystyczną miłość. Przychodź przed moje oblicze z dziękczynieniem.
Adoruj mnie i dotrzymuj mi towarzystwa, bo to o to nieustannie Cię proszę, a ja zajmę się całą resztą. Im szybciej oddasz mi swoją bezsilność w zaufaniu i pokornej modlitwie adoracyjnej, tym szybciej dostrzeżesz, że panuję nad wszystkim z potęgą i zarazem z łagodnością, zwycięsko przeprowadzając mój plan. Chwila refleksji z umysłu do serca. Pomyśl chwilę o tym, jak przejmujący to obraz, w którym Jezus jest żebrakiem proszącym o choćby mały okruch Twojego czasu. Wyobraź sobie zatłoczoną ulicę, na której pędzący w różne strony ludzie symbolizują setki spraw, które zaprzątają Twój umysł i serce. Gdzieś tam z boku, w jakimś cichym i skromnym miejscu siedzi Bóg, człowiek z napisem: czy poświęcisz mi choć chwilę? Czy są takie obszary życia, w których doświadczasz bezsilności? Jezus zaprasza cię dzisiaj do tego, aby oddać Mu swoją bezsilność. Obiecuję, że kiedy to zrobisz, doświadczysz, że On panuje nad wszystkim z potęgą, a zarazem z łagodnością. Fragment drugi. Mówi Pan Jezus. To dlatego pragnąłem pozostać obecny w sakramencie mojej miłości aż do końca czasów, aby dusze wiedziały, gdzie mnie odnaleźć, aby mogły się łatwiej do mnie zbliżyć, z pewnością, że będą wysłuchane i z ufnością w miłosierdzie mojego serca wobec świata naznaczonego cierpieniem i spustoszonego przez grzech. Nie ma skuteczniejszej formy modlitwy wstawienniczej niż ta, gdy dusza zbliża się do mojej eucharystycznej obecności pewna, że mnie odnajdzie i że będzie wysłuchana.
Nie opuszczam dusz w potrzebie, stałem się im bliski, tak bliski jak najbliższe tabernakulum. Gdyby tylko mój lud to zrozumiał, moje kościoły byłyby wypełnione aż po brzegi o każdej godzinie dnia i nocy. Nigdy nie pozostałbym sam w sakramencie mojej miłości. Chwila refleksji z umysłu do serca. Pomyśl przez chwilę o tych słowach Pana Jezusa. Pragnąłem pozostać obecny. Spróbuj wczuć się w Jego serce, aby jeszcze głębiej zrozumieć, że Jezus wszystko czyni z miłości. Chce być blisko, abyś wiedział, abyś wiedziała, gdzie Go szukać. Zawsze, kiedy tego potrzebujesz. Pamiętasz te słowa z Ewangelii Jana, do końca ich umiłował? Te słowa są także o tobie. Jezus umiłował cię do końca, czyli tak, że bardziej już się nie da. Pytanie tylko, czy z tego korzystasz, czy spędzasz z Nim czas, czy przychodzisz do Niego z pewnością, że będziesz wysłuchany, że będziesz wysłuchana. Zastanów się chwilę nad swoim życiem. Czy nie doświadczasz tego, o czym mówi Jezus, że świat jest naznaczony cierpieniem i spustoszony przez grzech? Jezus mówi, że nie ma skuteczniejszej modlitwy niż adoracja Najświętszego Sakramentu. Pytanie tylko, czy w to wierzysz i czy stosujesz to w swoim życiu. Pomyśl przez chwilę o najbliższym tabernakulum. Pomyśl, że to najbliższe tabernakulum lub ta najbliższa monstrancja może być twoją osobistą historią wielkiej przyjaźni i miłości. Gdyby tylko mój lud to zrozumiał. A ty? Czy już rozumiesz? Czy masz już serce rozpalone pragnieniem adoracji?
Fragment trzeci. Mówi Pan Jezus. Adoracja daje mi przestrzeń, dzięki której mogę pracować w duszy. Pozwala mi przemieniać również tych, którzy przez swą osobowość czy charakter znajdują się w bezustannym ruchu i nie zatrzymują się nawet na chwilę odpoczynku. Wycisz się i poznaj, że jestem Bogiem. Otwórz mi drzwi Twojego serca, a ja wejdę do niego. Ukażę Ci moje oblicze i objawię myśl mojego serca. Będę z Tobą rozmawiał twarzą w twarz, tak jak ktoś rozmawia z najdroższym przyjacielem. Są tacy, którzy przez całe życie trzymają mnie na dystans, obawiając się tego, co mógłbym uczynić, gdyby pozwolili mi zbliżyć się do siebie. Te dusze jeszcze mnie nie znają, bo gdyby mnie znały, wiedziałyby, że jestem miłością i że wszystko, co czynię, jest miłością. Adoracja eucharystyczna jest lekarstwem na lęk, który trzyma duszę daleko ode mnie. Dlaczego? Ponieważ pozwala jej się zatrzymać, wycisza jej poruszenia, myśli, pragnienia i plany. I pozwala jej trwać blisko mnie i uczyć się ode mnie, który jestem cichy i pokorny sercem. Ten, kto pracuje dla mnie, w adoracji znajdzie odpoczynek i ukojenie dla swojej duszy. Chwila refleksji z umysłu do serca. Adoracja daje mi przestrzeń, dzięki której mogę pracować w duszy. Pomyśl przez chwilę o tym, czy chcesz pozwolić Jezusowi działać w twoim życiu. Masz tak naprawdę tylko dwie możliwości. Pozwolić działać Bogu lub odrzucić Jego miłość. Co wybierzesz? Tym jest właśnie adoracja, dawaniem Jezusowi przestrzeni do tego, aby mógł działać. Ty ofiarujesz swój czas, a Bóg czyni całą resztę.
Jezus pragnie przez adorację działać również w sercach tych, którzy znajdują się w bezustannym ruchu i nie zatrzymują się nawet na chwilę odpoczynku. Zastanów się, czy te słowa nie są właśnie o tobie. Jeśli żyjesz w zawrotnym tempie i jesteś osobą aktywną, adoracja jest ci szczególnie potrzebna. Pytanie tylko, czy w swoim napiętym grafiku znajdziesz czas dla Jezusa. Są tacy, którzy przez całe życie trzymają mnie na dystans. Spróbuj szczerze odpowiedzieć sobie na te kilka pytań. Czy nie trzymasz Pana Jezusa na dystans, który wydaje ci się optymalny, w którym czujesz się bezpiecznie? Pomyśl o głębokiej, całkowitej i maksymalnej bliskości z Jezusem. Co czujesz, kiedy o niej myślisz? Czy jest w tobie lęk przed taką bliskością? Czy obawiasz się tego, co Jezus mógłby uczynić, gdybyś bardziej się do Niego zbliżył, zbliżyła? Jeśli jest w tobie jakikolwiek lęk przed miłością i bliskością, przyjmij do serca te słowa. Adoracja eucharystyczna jest lekarstwem na lęk. Czy nie chcesz pozwolić Jezusowi, aby wyzwolił cię od wszelkiego lęku? To jeden z najpiękniejszych owoców Jego miłości. Serce wolne od lęku to serce pełne pokoju i radości. Serce twórcze, wolne i szczęśliwe. Drogą do takiego serca jest trwanie w obecności Jezusa. Czwarty krok. Dzięki stałym i regularnym spotkaniom z Jezusem nasza obecność przeradza się w przyjaźń. Dlatego czwartym krokiem jest ofiarowanie Jezusowi konkretnego czasu, który przeznaczysz na adorację. Mądrą praktyką jest wybranie na adorację konkretnej godziny i konkretnego dnia w tygodniu. Można wtedy z wyprzedzeniem tak zaplanować tydzień, aby zawsze znalazł się w nim czas na adorację.
Pamiętaj, że lepiej ofiarować mniej czasu, ale być temu wiernym, niż obiecać wiele, a później nie dotrzymać słowa. Rozsądne wydaje się ofiarowanie na adorację jednej godziny w tygodniu. Przyjmujemy wtedy w konkretny sposób do swojego życia słowa Pana Jezusa wypowiedziane w Ogrójcu. Tak, jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Modlitwa. Panie Jezu, dziękuję Ci za dar mojego życia i proszę Cię, abym zawsze miał dla Ciebie czas. Daj mi pragnienie dotrzymywania Ci towarzystwa przez regularną adorację Najświętszego Sakramentu. Naucz mnie kochać Ciebie oraz moich bliźnich przez ofiarowywanie daru mojego czasu. Jezu, uwolnij mnie od tego wszystkiego, co zabiera mi mój czas wbrew Twojej woli. Amen. Akt strzelisty. Akt strzelisty to krótkie wezwanie, które można sobie w duchu wielokrotnie powtarzać. Unosi ono nasze serce do Boga i sprawia, że możemy coraz głębiej przyjmować i doświadczać prawdy, którą wyraża. Powtarzaj w swoim sercu słowa aktu strzelistego nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Akt strzelisty. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Świadectwa. Najlepsza inwestycja mojego życia. Jestem osobą bardzo aktywną, mam setki pomysłów na minutę, wszędzie mnie pełno. Lubię działać, wychodzić z inicjatywą, przecierać nowe szlaki i podejmować wyzwania. Można by powiedzieć, że adoracja nie jest dla mnie. Nic bardziej mylnego. Adoracja jest najlepszym, co może spotkać osobę aktywną. Adoracja porządkuje i nadaje harmonię mojemu życiu. A przede wszystkim chroni mnie przed największą pokusą, przed myśleniem, że moje własne działanie jest najważniejsze.
Takie myślenie jest przejawem pychy, która odcina mnie od łaski, a przez to zabija życie Boże w duszy. Dlatego patrzę na to w ten sposób, że adoracji potrzebuję być może jeszcze bardziej niż inne osoby. Nie żałuję czasu na spotkania z Bogiem i wiem, że to jest najlepsza inwestycja mojego życia. Adorujący. Pan Bóg posłużył się moim mężem. Plany Boże wobec mojej rodziny uczą mnie pokory. W relacji ja, Pan Bóg, były chwile lekkie, sielankowe, był też czas buntu, zaprzeczeń i ucieczki. Kiedy 16 lutego 2013 roku, będąc w pierwszej wyczekanej i upragnionej ciąży, dowiedziałam się, że serce mojego dziecka przestało bić, że moje dziecko we mnie umarło. Mój świat zawalił się. W tym czasie wydawało mi się, że ja umieram, umieram duchowo razem z nim. W moim sercu powstała ogromna pustka, taka przestrzeń, której nie potrafiłam wypełnić. Zagubienie, zniechęcenie, poczucie winy, poczucie bycia gorszą. To były emocje, którymi karmiła się moja dusza. Duchowa pustynia i potworna ciemność. Stałam się obserwatorem, coraz mniej sakramentów, coraz mniej pokoju w sercu, coraz więcej lęku, smutku i strachu. Wewnętrzny marazm pogłębiały piętrzące się problemy w domu rodzinnym, choroba alkoholowa taty i narkomania rodzeństwa. A z tyłu głowy jedno pytanie. Dlaczego? Kiedy nieco później obecny ksiądz proboszcz ogłosił, będzie adoracja w każdy czwartek przez cały dzień, pomyślałam, super, na pewno komuś pomoże, ale nie mnie, bo ja nie mam czasu. Myślę, że już wtedy popadałam w stany depresyjne. Chciałam wrócić do kościoła, do wspólnoty, ale nie potrafiłam się otworzyć. W tym momencie Pan Bóg posłużył się moim mężem. Zazdrościłam mu bardzo tego, że ma swoje miejsce, swoją posługę, że rozkwita. Był to jeden z czwartków, kiedy widząc mnie zmęczoną i smutną, podszedł do mnie, przytulił i powiedział: zostaw to wszystko i jedź na adorację. Przyznam, że pomysł ten nie przypadł mi do gustu. Wiedziałam też, że mąż mi nie odpuści, za co teraz bardzo mu dziękuję. I tu was zaskoczę. Na pierwszej adoracji nie działo się nic, nie było fajerwerków, uniesień, postanowień i rozwiązania problemów. Nie stał się żaden cud, nie. Pojawiła się za to niesamowita tęsknota i pragnienie, więcej. W tym momencie zaczęło się moje nowe życie, moje nawrócenie. Dziś nie wyobrażam sobie tygodnia bez adoracji.
Co mi daje adoracja? Przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, niesamowitą bliskość, ciepło i akceptację. Czego uczy mnie adoracja? Że doskonały jest tylko Pan Bóg, uczy mnie pokory. Intymna relacja z Bogiem twarzą w twarz oparta jest na miłości. Uczę się ufać, uczę się zawierzać. Mój najlepszy przyjaciel nieraz widział moje łzy, nieraz słyszał mój żal. Był świadkiem buntu, krzyku, pretensji i braku sensu. Zawsze był i jest przy mnie pomimo mojego zwątpienia. Zawsze bezinteresownie, z dobrym słowem, pocieszeniem i ogromnym miłosierdziem. I chociaż wiele muszę się jeszcze nauczyć, chcę trwać, bo Bóg nadaje sens mojemu życiu. Kobieta. Na koniec. Aby rozważane w tej medytacji treści mogły wydać w Twoim życiu jak największy owoc, zachowuj je w sercu, wracaj do tych rozważań. Powtarzaj w duszy słowa, które Cię poruszyły oraz módl się słowami aktu strzelistego. Rekolekcje Adoracja 9, dwie kolumny są również dostępne w formie książki. Jeśli chcesz zaopatrzyć się we wspomnianą książkę, link powinien znajdować się w opisie lub w komentarzu pod postem. Można również wpisać tytuł rekolekcji w wyszukiwarce. Niech te rekolekcje wydadzą w Twoim życiu błogosławione owoce. Jeśli zechcesz podzielić się z nami świadectwem łask otrzymanych przez adorację Najświętszego Sakramentu lub chcesz podzielić się doświadczeniem tych rekolekcji, napisz na adres adrian.totustuus@gmail.com. Za każde świadectwo i za każdą łaskę niech Pan Bóg będzie uwielbiony. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.